Trwa spis rolny organizowany przez Główny Urząd Statystyczny, oczywiście przy pomocy też gminy Kosakowo. W gminie Kosakowo mamy 146 gospodarstw rolnych. Na chwilę obecną 23 już dokonały takiego spisu, czyli jeszcze zdecydowana większość ma to przed sobą, ale myślę, że chcemy zaapelować, bo ten spis tak naprawdę posłuży głównie do takich danych jakby statystycznych, nie tylko w gminie Kosakowo, ale i w całym kraju. Także myślę, że chyba i w obowiązku i też tak potrzebie każdego rolnika jest to, żeby faktycznie dać się spisać, żeby wszystko było wiadomo. Oczywiście te gospodarstwa są różne, są czasami od takich malutkich, że tak powiem, kilkuhektarowych do takich naprawdę wielkich, wielohektarowych, czyli spisujemy tak naprawdę wszystkich rolników. Gmina Kosakowo jest cały czas oficjalnie gminą wiejską, pomimo takiej dużej ekspansji, że tak powiem, zabudowy, ale cały czas jesteśmy gminą rolniczą. Cały czas tych rolników jeszcze sporo działa na naszym terenie.
Spiszmy się, jak na rolników przystało.